Cześć, witajcie na naszym kanale DadSon kropka p l. Dzisiaj grałem w Fortnite'a, ale jak widzicie, znowu jestem sam. No Jezus, no ile Janek się będzie tam dogrywać? Ile można czekać? Nie ma go, no ładuje się i ładuje, no. Boże. Wszystko możliwe z Jankiem. O, jesteś.
Słychać mnie?
Słychać się.
Siema.
Dobra, cześć, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj gramy oczywiście Fortnite'a i dzisiaj gramy Fortnite'a. Po małej przerwie, ja widzicie, mam pięćdziesiąty ósmy poziom, Janek ma osiemdziesiąty i gramy Fortnite'a przed nowym sezonem, więc zaraz typ, który będzie za trzy dni, a Janek będzie miał challenge, będzie miał challenge, gdzie jest ten typ?
Który będzie za trzy dni. Bo nowy dni.
Nie, bo bije mnie, no drugi mnie bije.
Tu uciekaj, ja będę ci zblokował. Czekaj.
O, bił mnie. Jestem do góry jestem, no jak zawsze się tam, uciekł tam, pizdu.
No jest, położyłeś się.
A nie, idzie do mnie, idzie do mnie.
Czekaj.
To jest Loki, to jest spoceniec, bo to jest Loki, kupił sobie koleś Lokiego, chyba że był kiedyś.
Stój. Ej, zginę.
No pewnie, że zginiesz. Eee, jeszcze raz. No i tak się gra, panowie. Zajmuję trzydzieste szóste miejsce, nie ostatnie. No, pobranie wyników. Dupę z praty na sześćdziesiąt pierwszą. Dupę. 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 Dobra, druga próba. I, i, i spadłem z siedemdziesiątego, siedem, miałem siedemdziesiąt procent, teraz mam sześćdziesiąt jeden, bo jeszcze zagrałem gierkę sam, no. Na drugi kanał Pyr-, Pyrus X i tam dostałem baty. Nie, no tu się też wszyscy le...
A gdzie ty lecisz?
Nie wiem, a ty gdzie lecisz?
No tam, gdzie ty zaznaczyłeś? Ja myślałem, że lecimy tam, gdzie ty.
No a gdzie? Za... Ja nie wiem, bo się zagapiłem.
Jezus.
Dobra, tam jadę.
Taka jest gra z nim.
No taka jest gra ze mną. Się zagapiłem i pojechałem sobie gdzie indziej, bo myślę o czym innym. Dobra, już broni nic nie mam, jak to za gierka, co za... Gówno tu jest, nie ma nic nawet po drodze, no.
Gdzie jest ten auto? Tam.
Po co mi to auto? Ja chcę broń jakąś.
To jest moje... To jest moje auto!
No to wsiadaj.
No tu nic nie ma, tu są chłopy tylko. Jak chcesz.
Ja chcę broń jakąś.
No to jak chcesz chłopy.
O, chłopy tu są.
No, obroń. Obronię.
Wsiadł do nas? Czy ty wysiadłeś? On jest ze mną.
Ja wysiadłem. Czekaj, nie ruszę się.
Ja nie mam broni. Dobra, wsiadaj, Janek, uciekamy.
No dawaj, przejedź go. Masz bronię, ci wyrzucam.
No ty dawaj.
Masz. Nie bronię, nie, nie.
Masz zero amunicji, no.
No to weź to. On ma na amunicję strzała.
Co to się...
Uciekaj. Masło, hasło. No zrobiło. Prawie.
On walczy z kimś innym.
Uciekaj! Nie wychodź! Uciekaj!
Uciekaj! No czemu nie uciekasz?
Chciałem go. Bo jestem najlepszy, masło hasło mnie zabiło. Dobra, jeszcze raz, ostatni, ostatni z ojcem, ostatni. Znowu napadamy, spadamy znowu niżej. Ale to będzie dobre na shorta. Maja i pięćdziesiąt cztery procent gotowość.
Ej, tu jest Darth Vader.
Gdzie? Jeszcze nie widziałem Vadera. Gdzie?
No tu. Weź go?
Nie widziałem go jeszcze.
No to uważaj, bo on potężny taki jak kiedyś.
Ja. Zajebiście. Nie widziałem Vadera właśnie. Chciałem to zobaczyć. Przed starym sezonem chciałem zobaczyć Vadera.
Ty, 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 ty. A w ogóle wiesz, jaka tematyka będzie następnego sezonu?
No Armagedon.
No. Nie ruszę się. Jestem za drzewem. I się chowam. Przed Vaderem.
A czemu to jest? A gdzie jest Vader?
Właśnie do ciebie biegnie, bo zauważył, zauważył cię.
O, to jest...
Uważaj.
O, bot przyciągnął mnie, sukinsyn.
No jak? A ty nagrywasz się?
No. O, wow, mnie zaraz zabije.
Aha. No poczekaj, on jest przepotężny, to jest Darth Vader, a nie jakieś gówno.
Ała, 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 niczym.
Uważaj, on mieczem rzuca. O, przyciągnął mnie. Śmieć.
Gdzie on?
U mnie.
Dobra.
Podbija. Mam dziesięć H P. Mogę miecz, please, please, please. No ale ty jesteś.
Nie, bo jeszcze nigdy, nigdy nie miałem miecza.
Jak nigdy nie miałeś miecza?
Nie miałem. Nie miałem nigdy.
To weź se, to weź se broń. Szturmowca. Szturmowiec też ma broń.
Daj trochę postrzelam, no daj ojcu, no. Masz to, mogę ci dać, o.
Hmm. A dasz apt- tutaj apteczkę przynajmniej.
Nie mam apteczki.
Masz apteczkę.
Nie mam, mogę ci to siupnąć.
Jezus.
Nie mam apteczki. Tu jest apteczka.
Czekaj, chwilę. Idziemy. O kurde, mam rewolwer.
Masz, zaraz ci to wyrzucę.
Widzisz ten rewolwer? Daj też bandaże, no.
No wywalę ci już. Masz.
Dzięki. No daj te bandaże.
No moment, no to no co mi zbierasz?
No zabrałeś bandaże, które... Dziękuję.
No. To jest skrzynka jakaś. Co to za broń?
Ty zapomniałem, że można chodzić.
Czemu jej nie miałem? Wszystko mam złote. Jestem złotym dzieckiem Star Warsów.
Gdzie lecimy?
Jeszcze nie miałem tego, bo ja nie grałem tak długo.
Zaznacz mnie.
Ja mam mam kuszę, mam e, miecz, mam karabin, wszystkie złote.
Gdzie?
Typy tu są, chodź.
Mhm. Okej. Okay.
Gdzie oni są? Widziałem kroki. Bo ja gram na ślepych. Gdzie oni uciekli?
No i gdzie oni są? No nie ma ich. Widzisz ich? Weź sobie apteczkę, bo ty jesteś niezdrowa do końca. Kobieta.
Cześć.
O, czekaj chwilę, tak zgranie z Jasonem, czekaj chwilę, co chwilę trzeba czekać. Masz rybkę sobie weź.
Ej, chłop tu jest.
No. A, ja go zlikwidowałem. Jestem zajebisty.
Ale jesteśmy zajebiści.
Ja jestem zajebisty. Tam jest fontanna z tyłu. Biorę fontannę. Tu co tak klęczysz? Co ty tam będziesz robił?
Ej.
Co ty kombinujesz? Wezmę sobie to, tak? O tak, jest. Co ty robisz? Czaisz się przed czymś?
Dobra.
Co się ładowałeś? Ty masz mało życia, ty się w ogóle coś tam... Naz... Ja ci tam rybę daję, a ty masz... Nic nie bierzesz.
Manę ładuję.
Co ty się manujesz? Tu masz rybę.
Manę ładuję.
Tu masz rybę. Tu masz potkę.
Dobra, chodź szybko, bo strefa!
Tu masz pot... Ojciec się strefy nie boi.
No, ale jesteś...
Tam jest jeszcze jeden pojazd.
Dobra. Nie.
O, typa sobie wynajmiemy.
Ła, walnąłem się. O.
Znaczy typiarę. To jest moja jest.
Skrzynia.
A. Co tam masz? Co to jest?
Ej, dasz ten miecz już, bo ja też chcę go wypróbować.
Nie. No ale jeszcze nawet go nie użyłem.
No jak?
No nie użyłem tego miecza.
No to powinieneś używać go cały czas.
No ale nie ma nikogo do strzelania.
Aha. Do bota możesz strzelać.
On wraca ten miecz. <gasps>
No tak. Dlatego go chcę. Bo zajebisty jest. Nie. To to te inne. Nic nie umiem. Znaczy, nawet ich nie ma. Tych innych. Oj, on zaznacza też teren.
Kto? Nasz bot?
No ten bot.
No.
Ej, tu ziomek jest.
Nie ziomek jest, tylko ozna...
Ziomka mam.
No to oznacz go, a nie ziomka masz.
No to... Mam. To znaczy, że u siebie go mam. No jest gdzieś po las.
Boże.
Pomóż mi. Pomóż mi.
No gdzie on jest?
No u mnie!
No przecież widzę, jestem koło ciebie, nie ma go tu.
Jest. Leży.
Jeszcze jeden tam jest.
Jeszcze jeden. Dostał sto sześćdziesiąt, leży.
Ale są zajebiste.
Ja ich zabiłem.
O, coś złotego tu ma koleś.
Uuu, ale gówno.
No to ja sobie to wezmę, będę miał wszystko złote. Strefa idzie.
No, wiesz co, nie wiedziałem. Jakby, no, nie wiem. Nie wiem jak, ja nie wiedziałem.
Dobra, ja uciekam.
Ja jeszcze nie.
No chodź. Chodź, bo cię zabiją, jesteś za cienki.
Czekaj.
Ja tam rzuciłem koktajl, a ty nie wziąłeś tego?
Ej, dostałem dwa tysiące sto trzydzieści siedem expa za przetrwanie.
To tu jest bunkier, ale zamknięty chyba.
No jeżeli, no jeżeli nie jest otwarty, no to zamknięty chyba.
Nie, otwarty. Zamknięty. Szkoda.
Otworzy się, jak przyjdzie strefa.
Ale jestem zajebisty normalnie w tą grę.
Dobra, nie posraj się.
Ktoś we mnie strzela. A to ty gnoju.
Mhm.
I ty musisz robić taki hajs w tej grze? Zaraz przyjdą wszystkie do nas dookoła i...
Tak.
Bo ty musisz ty nastukać.
Ju, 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 ju. Ej, bije mnie, bije mnie.
Patrz, sk skaczeje. O. O, nie doleciałem.
Ale dupa.
Bo mój jest za gruby. Polo.
No, no, no,
O, pamiętam tu taką akcję jakiejś zwaliłeś, co w krzaku byłeś i sobie nie poradzi.
to ty, nie ja.
I sobie nie poradziłeś z, z dwoma typami.
Okej? No ale to, to ty z początku, więc...
Dobra. O, medalony idą przed nami.
Oj, no nie! Mam déjà vu.
Idziemy prosto w medalonów.
Ta, a jak?
A dobra, w dupę z tym, chodź.
No.
Mamy, ja mam miecz Skywalkera, mam kuszę.
A ja mam rewolwer.
Mam, mam.
Taki Skywalkera.
No, tego. Batmana.
Darda Vader.
Skywalkera. Ja mam kuszę. Jeszcze nie używałem. Jezu, znowu strefa idzie. Dobra, chodź do tej strefy, bo...
Ej, w ogóle bunkry się otworzyły.
O, chłopie, tam mam te bunkry. Chodź.
Aha.
Chodź, bo zaraz strefa będzie.
No idę. Ja nie dostaję tego efektu. O, dostałem już.
Jaki efekt to?
Tego efektu takiego Hadesa, co możesz dwa razy nacisnąć.
O, typy są przede mną.
Ej, typy przed nami.
O, ale dostałem nieźle. O.
Dostał. No, on dostał dwieście pięćdziesiąt.
Mało ma jeden.
No, wiesz co nie po... co ty nie powiesz. Przyciąga cię.
Jak jestem łatwy cel.
Łatwo.
Dobra, widzimy się w kolejnym odcinku. Elo, mam nadzieję, że na plusie. Tak, plusie platyna sześćdziesiąt sześć. Czyli
Wow, no to jeden.
wróciłem do... No. Dobra, elo.
Elo.